Siemanko widzowie, następnie zostawcie łapkę w górę i suba. Dzisiaj filmik o tym, jak postawić na jedno koło Kukirina G dwa Master. Więc tak, stawiamy prawą nogę na podnóżek, po czym delikatnie dodajemy gazu i odchylamy się do tyłu. Lewą nogę zostawiamy w powietrzu w razie W. Więc tak, nie przedłużając, ruszamy. W tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i oceniajcie w komentarzach, jak Wam się podobały ustawianie na jedno koło Kukirinem G dwa Master. No to na razie. Pff.